Wygląda taka codzienność w schronisku?
Pierwsze, co robimy, bo pracujemy od rana, od 7 rano, pierwsze, co robimy, to idziemy po schronisku się przejść, zobaczyć, co się tam dzieje, bo musimy, no takie, nie wiem, czy to jest przyjemne, ale musimy sprawdzić, jakie są na przykład kupki, który ma biegunkę, który ma zdrową, co tam się dzieje i tak dalej. Jest taki jeden piesek, który jest już w ekstremalnie starszym wieku, więc pierwsze, co robimy zawsze, jak przychodzimy, to idziemy i zobaczymy, czy piesek, że tak powiem, jeszcze żyje. Może to jest przykre, no ale niestety takie są realia schroniska. Patrzymy też, czy w nocy, bo pan, który wyłapuje psy, ma też klucze od schroniska i czasem po prostu jak już my zamykamy o godzinie 16, czasami po godzinach pracy przyjeżdżają też nowe psy, więc też patrzymy, czy nie ma coś nowego na schronisku. No po takim obchodzie to tam przygotowujemy jedzenie i tak dalej i zaczyna się też sprzątanie, bo schronisko mamy czynne dla odwiedzających od godziny 11, więc na 11 już musi być wysprzątane, pokarmione i tak dalej, musi być to gotowe. Więc tak nam schodzi do godziny 11. Trzeba też zrobić, że tak powiem, porządek u kotów na kociarni. Trzeba zrobić porządek króliczkom. Mamy dwa króliczki, które też musimy ogarnąć, więc tak nam schodzi do godziny 11. Od 11 krótka przerwa na regenerację, śniadanko i tak dalej. No a później robimy, że tak powiem, bo ponieważ my tutaj nie mamy jakiejś takiej obsługi technicznej, tylko jest 4 pracowników etatowych, którzy robimy wszystko, czyli kosimy, grabimy, odśnieżamy w zimie, sprzątamy kojce, naprawiamy budy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc w zależności od tego, co mamy w tym momencie do zrobienia, to to robimy, aż gdzieś do godzin popołudniowych, południowych powiedzmy, gdzie jest drugie karmienie. I wtedy karmimy. Na koniec jeszcze też tam posprzątamy, żeby pieski miały czyściutko, a w międzyczasie jeszcze też przyjeżdżają ludzie do schroniska, wolontariusze, żeby wyprowadzać psy, no i tak każdy dzień praktycznie gdzieś tam tak wygląda. No i czwartek jest takim wyjątkowym dniem, ponieważ mamy zabiegi weterynaryjne, więc szybciutko sprzątanie, karmienie i tak dalej, po czym zabieramy się za kastrację, sterylizację, szczepienia, ewentualnie leczenia, czasami jakieś zabiegi weterynaryjne poważniejsze typu operacje. Mamy gabinet weterynaryjny na schronisku, więc spokojnie jest to robione tutaj w schronisku. No i tak nam gdzieś tam do godzin południowych schodzi z tymi zabiegami, no i później standardowo karmienie, jeszcze sprzątanie i koniec pracy.
Tak zapytam, jak dostać pracę w schronisku? Dużo osób się o to pyta, czy...
Bardzo dużo osób się pyta, natomiast my jesteśmy finansowani przez Urząd Miasta i mamy wyznaczone 4 etaty. Więc przez bardzo, bardzo wiele lat nic się tutaj nie zmieniało na schronisku, natomiast ostatnio odszedł jeden pan z pracy, no i mamy nowego pracownika, panią. Natomiast bardzo się cieszymy, ponieważ jest to pani nie taka z przypadku, natomiast zrobiliśmy dość taką, Powiem, wybiórczą selekcję i pani jest i behawiorystą, i zna się na zwierzętach, zawsze miała do czynienia, prowadziła kiedyś hotel dla zwierząt, więc potrafi postępować z psiakami, z czego się bardzo cieszymy. Współpraca układa się bardzo fajnie, jesteśmy bardzo zadowoleni. Kiedyś to było trzech panów i jedna pani, ja byłam sama jako kobieta, natomiast w tym momencie mamy dwie pani i dwóch panów, czyli jest równouprawnienie.
<laughs> Super. A jeśli chodzi o potrzeby dla schroniska, niech mi Pani powie, czego tak naprawdę najbardziej potrzebujecie, jakiego typu karmę, czy przyjmujecie rzeczy używane, czy tylko nowe, właśnie jeśli chodzi o miski, kojce.
Jeżeli chodzi o dary, my możemy zbierać tylko dary rzeczowe. Jeżeli chodzi o dary finansowe czy wpłaty pieniężne, to jedynie na konto, które jest podane na Facebooku, to jest konto Urzędu Miasta, konto schroniska, tam można wpłacać pieniążki. Natomiast wszelkie dary rzeczowe jak najbardziej możemy przyjmować. Z reguły prosimy zawsze o karmę. Jeżeli można, to zawsze karmę lepszej jakości, a w mniejszej ilości, dlatego że no tak jak mówię, są tutaj psiaki naprawdę po dużych przejściach, czasem tak szczupłe, że trzeba je tak chudziutkie, zachudzone wprost, że trzeba je odkarmić, czego się nie da zrobić taką zwykłą karmą marketową. Oczywiście jak ktoś przywiezie karmę marketową, też nie, że tak powiem, nie wybrzydzamy, natomiast zawsze prosimy, żeby to było mniej karmy, ale dobrej jakości, ze wskazaniem na przykład na puszeczki czy saszetki, ponieważ mamy bardzo dużo, to jest zdecydowana większość piesków starszych, które już czasami tamtej suchej karmy nie potrafią pogryźć, więc dla nich puszeczka to jest rarytasik. Teraz ostatnio mamy też z interwencji koty, więc zawsze też dla kotów jakieś jedzonko, czyli puszeczki, saszeteczki, sucha karma, żwirek dla kotów zawsze jest nam potrzebny, bo jak mamy koty, to idzie tego w bardzo dużej ilości. No takie rzeczy. Jeżeli chodzi o takie rzeczy oprócz karmy, no to jak zawsze, jesienią zawsze zbieramy kocyki, byle nie kołdry i poduszki, ponieważ kołdry i poduszki mają wypełnienie, przeważnie z pierza lub czegoś innego, co jest super zabawą dla piesków, one mają używanie straszne, natomiast gorzej to jest dla naszej kanalizacji, która się zatyka, więc raczej kocyki i takie rzeczy. Smycze, obroże jak najbardziej, ale naprawdę, żeby to były w dobrym stanie, bo nie chcielibyśmy później wyjść z założenia, że na przykład zakładamy jakąś obróżkę pieskowi, a ona już jest na tyle zniszczona, że no gdzieś tam pęknie. No nie wszystkie psy potrafią chodzić na smyczy, a trzeba je dobrze zabezpieczyć przy spacerze, więc raczej takie dobrze, że tak powiem, zachowane. I jeżeli chodzi o smyczki, to bardziej długie niż krótkie, bo te dłuższe nam się bardziej przydają. Takie króciutkie około metra to naprawdę są mało przydatne, tak powiem.
A jeśli chodzi o wolontariuszy, jak to wygląda? Czy taka osoba prywatna może przyjść tutaj pomóc, wyprowadzić pieska, czy to raczej wygląda troszkę inaczej?
Osoba prywatna, taka przypadkowa, raczej nie jest to Przepraszam, nie jest to wskazane z tego względu, że te pieski, które zostają na schronisku, są to czasami psiaki trudne, czyli psy, które na przykład gryzły właścicieli w domu, trafiają do nas, no my je potrafimy opanować, natomiast osoba, która przychodzi z przypadku, musi wiedzieć, który pies w jakiej sytuacji reaguje.
<laughs> Spokojnie.
No są różne przypadki. Tofik nie lubi, jak się go koło karku smyra, więc trzeba te okolice omijać. Następny nie lubi tego, ten nie lubi tego, ten nie lubi tego, więc tutaj trzeba wiedzieć co i jak, więc osoby przypadkowe, no ciężko będzie im to ogarnąć. Druga sprawa jest też taka, że my nie jesteśmy organizacją pożytku publicznego, a wolontariat taki typowy może być tylko w organizacji pożytku publicznego. My jesteśmy schroniskiem miejskim, czyli normalnym zakładem pracy, gdzie
Spokojnie.
nie może być wolontariatu. Mamy pozwolenie na 6 osób, takich, które przyjeżdżają na stałe. I te 6 osób mamy, przyjeżdżają, wyprowadzają psy. To są osoby, które jeżdżą od dłuższego czasu, więc doskonale wiedzą, jak z jakim pieskiem postępować.
A jak wygląda proces adopcji?
No, adopcja nie jest to zbyt skomplikowana sprawa, chyba że jest to piesek trudny do adopcji, bojący się, gryzący czy coś, no to wtedy są większe problemy. Z reguły wygląda to tak, że ktoś sobie przyjeżdża do schroniska, mówi, który piesek mu się podoba, przedstawia warunki, jakie może temu pieskowi zapewnić, a my to sobie konfrontujemy, czy nam, czy pieskowi to pasuje, ponieważ niektóre psy są bardziej energiczne, niektóre mniej, niektóre mieszkały na podwórku, niektóre mieszkały w mieszkaniu, więc tutaj też odpowiednie warunki trzeba lepsze zapewnić niż w schronisku temu psu, a nie to, co ludzie nieraz potrafią zaoferować, co warunki są gorsze niż w schronisku. Więc tutaj z takich domów od razu rezygnujemy. Nie wydajemy psów do kojca, na łańcuch, do budy, jako alarm gdzieś tam do domu, absolutnie nie, tylko chcemy je wydać w lepsze warunki niż są u nas. Więc tutaj jest taka kwestia, że musimy dopasować psa do tej osoby. Oczywiście jest tak też, że bardzo energicznego psa nie adoptujemy starszym ludziom, którzy ledwo się poruszają, bo tu też no, nie o to chodzi, trzeba dobrze dopasować psiaka do właściciela. Jeżeli już wszystko jest ok, jeżeli ta weryfikacja przebiegnie dość pomyślnie, no to wtedy proces adopcyjny jest bardzo prosty, bo podpisujemy umowę adopcyjną. Adoptujący jeszcze ma takie 14 dni na takie zweryfikowanie, czy faktycznie dobrze zrobił, czy nie, bo czasami no bywa, ludzie czasami nie przemyślą tego dobrze, czasami się okazuje w domu, że jednak pies się zachowuje inaczej niż w schronisku, więc te 14 dni takich rezerwowych jest. Natomiast rzadko się zdarza, żeby pies do tych 14 dni powrócił. Raczej jak już ktoś się decyduje na adopcję, to wtedy już nie wraca. Podpisujemy umowę adopcyjną i piesek może jechać do domu.